Witajcie moi kochani, dzisiaj jesteśmy w Warszawie w klubie Explosion, jednym z największych w Polsce ogólnie. E, gramy tutaj koncerty, e, no tutaj idolem jest dzisiejszej nocy zespół Adonis. Piotruś.
Nieprawda, nie tylko ja, bo także jest Pudzian Band. No, na drugiej sali Popek, e, już nie będę wspominał e, o ważniejszych, większych gwiazdach. No ale fajnie, że się tutaj e, pojawiliśmy jako grupa Adonis. Mam nadzieję, że nigdy e, nie zawiedliśmy fanów w tym klubie, bo gramy już po raz trzeci i po raz trzeci także będziemy kręcić teledysk dzisiaj e, podczas tej nocy. E, nigdy nie brakowało gości, mam nadzieję, że dzisiaj także będzie dużo ludzi.
Kochani, parę słów. E, Piotruś, pytanie do ciebie. E, jak się klarował sezon dwa tysiące osiemnasty, a teraz dwa tysiące dziewiętnasty? Co u ciebie się dzieje? Powiedz nam, bo myślę, że wszyscy fani chcą o tym wiedzieć.
dwa tysiące osiemnasty rok uważam za udany rok, bo było bardzo dużo koncertów, nie tylko w Polsce, ale poza granicami Polski, w Anglii. Pozdrawiam Disco Polo Night. E, graliśmy także w Szkocji. E, graliśmy dużo w Polsce koncertów, innych imprez oko- okolicznościowych. E, zakończyliśmy to jak każdy zespół sezon Sylwestrem. E, w tym roku kalendarz już się zapełnia, coraz więcej tych imprez przybywa w kalendarzu e, i myślę, że niech nie będzie gorszy rok dwa tysiące dziewiętnasty, a przynajmniej taki sam jak dwa tysiące osiemnasty, czego sobie życzę i wszystkim zespołom grającym muzykę disco polo.
A powiedz, mam pytanie do ciebie, bo doszły mnie słuchy, że e, no nie tylko ja, ale może i tylko i, i również ty będziesz grał w Ukrainie. Czy to, czy to prawda?
A jak ty zdradzasz tajemnicę. Są szykowane, są rozmowy i szykowane są terminy, tak. Okazuje się, że poza granicami Polski, czyli na Ukrainie, także słuchają disco polo. Mamy wstępne zapewnienia. Kiedy dokładnie odbędą się te koncerty na Ukrainie, tego jeszcze nie mogę wypowiedzieć. Ale tak, zgadza się, że będziemy wybierać się, być może ciebie zabierzemy i innych kolegów, aby tam zagrać koncerty.
Kochani, słuchajcie, e, następne pytanie do Piotrka, oczywiście, mojego dobrego przyjaciela, kolegi.
A skąd masz te pytania?
<laughs> A <laughs> zapisuję w pamięci. Piotruś, powiedz, kiedy następny teledysk, kiedy e, fajna muza i w ogóle, no bo, no bo słyniesz z tego, słyniesz z tego, słyniesz z tego.
A czy kiepsko robimy? E, e, krótko zwięźlej na temat. Piosenka jest przygotowana, piosenka będzie mówić e, e, o dziewczynie, o której facet wspomina. No zresztą każdy pisze o kobietach i każdy pisze o miłości, bo to jest chyba najlepszy, najlepsza e, Najlepszy, co podpowiedz mi.
No najlepszy temat, najlepszy temat dzisiejszy, także...
Natchnienie przy tym, tak, najlepszy temat, tak, aby napisać piosenkę. E, teledysk będzie nagrywany prawdopodobnie koło Warszawy, ale to na dniach się, e, jakby to powiedzieć, e, na dniach się okaże, tak?
Pokażę. Pokażę.
Okaże się na dniach. E, będzie nam kręcić nowa firma, tak? Mam nadzieję, że będzie jeszcze ostrze, jeszcze lepiej. E, I do tej piosenki także będziemy wydawać singiel. Singiel, który będziemy rozdawać na koncertach, będziemy rozdawać w klubach. Też, ty też dostaniesz jedną płytę.
Bardzo fajnie, słuchajcie, ja myślę, że nie tylko teledysk, ale muzyka Piotrka się sama obroni. Jaki będzie teledysk, myślę, że będzie fajny, ale muzyka i tak jest fajna, także Piotruś, będzie git.
Cool. Pamiętajcie tylko jedno, wysyłajcie nas S M S, jeżeli będzie <laughs> w telewizorni pokazane, cokolwiek z nami związane. E, koszt S M S-ów jest bardzo tani, więc mam nadzieję, że będziecie dużo klikać.
Pytanie do ciebie, Piotruś, czy to prawda, że chcesz nagrać piosenkę z Zenkiem Martyniukiem i Bartkiem Tecławem? E, czy, czy to doszło do ciebie, czy, czy to taki na Facebooku czytałem?
Sketch, nie, nie. Tak naprawdę zespół Adonis ma zamiar nagrać piosenkę dla stowarzyszenia Serduszko na dłoni z Bydgoszczy. Wspieramy mocno to stowarzyszenie i Bogumiłej, która jest szefem tego wszystkiego. Te dzieci wyjeżdżają, będą reprezentować Polskę na mistrzostwach paraolim- na para, paraolimpiadzie w Tokio i nagrywamy dla nich piosenkę. Już nagraliśmy i nagramy teledysk, który będzie promował ich działalność i wspierał ich działalność. Mam nadzieję, że to jest taki szeroki projekt, który będzie bardzo rozpoznawalny nie tylko w świecie muzyki disco polo, ale także w świecie muzyki popowej, bo ta piosenka nawet nie będzie taka stricte disco polowa, ale będzie miała elementy na pewno łączące nasz zespół z tym nurtem muzyki. Eee, jaki będzie skutek tego wszystkiego? Czy ta piosenka mocno będzie wspierać? To się okaże, bo e, muzykę do tej, do tej piosenki napisał Piotr Nowak, znana osobistość w świecie muzyki. E, Justyna, Justyna Adamczak i ja i Magda e, siedzieliśmy nad słowami. Coś z tego się urodziło. Co się urodziło, to zobaczycie. Mam nadzieję, że polubicie i będziecie wspierać Serduszko na dłoni z Bydgoszczy, które ja mocno wspieram. A jeżeli możecie na co dzień, to wspierajcie wszystkie organizacje pozarządowe i stowarzyszenia, które potrzebują właśnie pomocy.
Słuchajcie, jeszcze tego nie słyszałem, ale uważam, że zawsze warto pomagać i to jest szczytny cel. Także jaka by nie była ta piosenka, myślę, że będzie zarąbista. Dla Piotrusia duże brawa, bo chcemy pomagać i trzeba pomagać. To jest najważniejsze. Słuchajcie, Piotrusia już długo znam, parę, parę ładnych lat, ale...
Jeszcze w, w tych, w, w kalesonach chodziliśmy, pamiętam go po pokoju i śpiewaliśmy sobie Mydełko Fa.
Słuchajcie, e, dla nas różne inspiracje, różni artyści, niektórzy myślą, że, że tylko disco, disco polo wcale nie. E, to jest tak, że mamy różnych artystów, którzy, któ- na których się opieramy i tu bym chciał zapytać Piotrka, Piotruś, na kim się wzorujesz przede wszystkim robiąc muzykę?
Znaczy co, jak bardzo, bardzo szanuję Zenka Martyniuka, Marcina Millera i tych, którzy stworzyli ten, ten nurt muzyki, bo to od nich się wszystko zaczęło. Ale nie mam takiego jakiegoś wzoru. Moim natchnieniem to jest zawsze córka, którą bardzo kocham, pozdrawiam Amelkę. I ona jest dla mnie, dla mnie całym światem i to ona daje mi siłę do życia. Czasami kiedy, wiesz, człowiek gdzieś tam zanurkuje za bardzo, to właśnie tak, takie osoby wspierają mnie. Jest wiele innych osób, którym chciałbym bardzo podziękować, że są koło mnie, że wspierają mnie w tym, co robię, że kiedy jest naprawdę ciężko, to są obok mnie. Eee, I mam nadzieję, że będę mógł się w jakiś sposób im odwdzięczyć tym, że będę tworzył dalej, będę grał, będę koncertował, będę sobą, bo to jest najważniejsze, żeby nie zapomnieć o sobie, żeby po prostu być takim prawdziwym przyjacielem, kumplem na całe życie.
Dobrze.
Zresztą, zresztą cóż tu powiedzieć, żeby to nie było za bardzo takie, wiesz, rozkwitnięte to, co powiem, prze, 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 jak to powiedzieć? Żeby nie było przerost, prze, prze, nie, nad treścią, tak, nad treścią, to powiem tak szczerze, że e, takich przyjaciół jak Bartek, nie tylko, bo e, mam ich wokół siebie wielu, e, warto mieć, e, tego po drugiej stronie tej kamery także pozdrawiamy Marka Wilka i wszystkich, firmę Folk, e, firmę Disco Polo Music, Polo T V, wszyscy, którzy działają i niech działają i żyją jeszcze jak najdłużej, abyśmy mogli grać dla was i śpiewać.
Przerost nad normą, nad treścią. Niech nas przede wszystkim wspierają, słuchajcie. E, Ja tutaj do Piotrka słowa oczywiście się tutaj udzielę, bo e, wspomniał o, o dzieciach i w ogóle dla nas jak najbardziej jest to najważniejsze i uważam, że zdrowie, zdrowie, jeszcze raz zdrowie, bo e, hit i muzykę mamy, mamy tutaj w sercach, tak Piotruś?
Tak, oczywiście.
A, a jeśli, jeśli chodzi o, o muzykę i w ogóle, no to staramy się, żeby robić to wyłącznie dla ludzi, dla was, czyli dla naszych fanów. Piotruś,
Odzbie- odwiedzajcie e, tą dyskotekę, bo Explosion w Warszawie jest sercem disco polo, jeżeli chodzi o kluby grające tą muzykę. Tutaj wszystko się, od tego miejsca się wszystko zaczyna. Tutaj są kręcone filmy, zresztą leciał w T V N ostatnio e, film Disco Polo, który też tutaj był kręcony. No i tutaj grają największe gwiazdy, dlatego mi jest bardzo miło, że mogę tutaj wystąpić. Dziękuję szefowi za tą możliwość. E, nie zawiodę, cały zespół nie zawiedzie, czyli Przemek, ja, Daria i Roxana. Także będzie git, majonez, jak to mówi Barbara. Miłego, e, miłego, e, inaczej, mm, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia i miłości.